Hej, witam się z Wami serdecznie. Dzisiejszy odcinek nagrywamy na dworze, ponieważ jest już bardzo ciepło i nie chciało nam się siedzieć w biurze. A odcinek będzie o zabawkach, których cena nie przekracza 100 zł. Często pytacie nas właśnie jako klienci o takie tego typu zabawki, ponieważ szukacie czegoś na prezenty i nie musi to być zawsze drogie. No i tutaj przychodzę do Was z podpowiedziami, także zaczynamy, zostańcie z nami. Zaczynamy od czegoś, co może być dobrym prezentem na przykład na roczek. Są to pierwsze stempelki marki Crealine, mam tutaj wzór Farma.
W zestawie jest 5 stempli i poduszka ze zmywalnym tuszem. Duże poręczne uchwyty sprawiają, że są łatwe do trzymania. Są bardzo lekkie, ponieważ zostały wykonane z bezpiecznej dla dzieci pianki.
Teraz coś dla nieco starszych dzieci, bezpieczne lakiery do paznokci marki Snails, zmywalne wodą.
Kosmetyki zostały pozbawione wszelkich szkodliwych substancji. Dzięki recepturze opartej na opatentowanej formule trzech składników, wody, polimeru akrylowego i nietoksycznych barwników, produkty są nieszkodliwe dla najmłodszych oraz nie zagrażają naszemu środowisku. Zapakowane w prezentowe opakowanie będą wspaniałym prezentem nawet dla dziesięciolatków.
A teraz coś sezonowego, czyli zestaw do piaskownicy marki Silt. Jest to marka holenderska i jest to zestaw, który jest produkowany właśnie w Holandii z plastiku z recyklingu. Jest to zestaw dla dzieci powyżej pierwszego roku życia i macie tutaj w zestawie łopatkę, sitko, łódkę, no i oczywiście bardzo mocne wiaderko. A teraz pachnąca wanilią laleczka Miniland o anatomicznej budowie.
Anatomicznie i antropologicznie poprawne lalki poprzez zabawę przybliżają maluchom pojęcie rodziny, wielokulturowości i pomagają zrozumieć różnice w budowie ciała pomiędzy płciami.
A teraz zestaw trzech kreatywnych piłeczek marki Moluk. Te sympatyczne buźki nazywają się Mox i są wykonane z silikonu. Można nimi rzucać, zgniatać je, świetnie sprawdzają się do ćwiczenia małej motoryki. Można też wywracać je na drugą stronę. I one przypominają osobiście Pacmana z takiej starej gry. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle kojarzy. A teraz jeden z takich moich ulubionych drobiazgów jest to latareczka z projektorem. Tutaj mam akurat taką marki Moulin Roty, ale mamy również w swojej ofercie Buki i Rex London.
Możecie używać jej jako klasycznej latarki oraz jako projektora. W zestawie są 3 wymienne klisze z obrazkami, które wyświetlacie na ścianie lub szafie. Możecie tworzyć z dzieckiem własne bajki. Do tego, jak znudzą Wam się te klisze, możecie dokupić kolejne.
A teraz coś, co jest zawsze dobrym pomysłem, czyli maskotka. A jak maskotka, to koniecznie od Jellycat, bo one są najmiluśniejsze i takie najbardziej przytulaśne. A teraz coś, co sprawdzi się także na imprezach dla dorosłych, czyli mini koszykówka marki Miguerius. Nie jest to łatwe, także ja idę trenować, a Wy oglądajcie.
A teraz coś, co zdecydowanie wymaga ćwiczenia i cierpliwości, ale jest też wciągające, więc odciągnie Wasze dzieci od ekranów. Są to piłeczki do żonglowania marki bs Toys. Ja nie umiem żonglować, więc ja idę też trenować. A teraz coś do kąpieli. Mam tutaj taki lejek, prysznic marki Yukidos w kształcie słonia. Oczywiście jak to w zabawkach do kąpieli, wszystko tutaj polega na przelewaniu, wylewaniu wody. I tutaj macie, słuchajcie, takie trzy końcówki, które doczepiacie do tej trąby słonia, która każda z nich daje inny efekt właśnie przelewania tej wody. A teraz coś do pokombinowania, czyli jednoosobowa gra logiczna Smart Games Ucieczka z Atlantydy.
Posługując się elementami dostępnymi w grze, dziecko musi stworzyć ścieżkę prowadzącą do najwyższej wieży, gdzie czeka ratunek. Do rozwiązania jest aż 60 zagadek.
A teraz puzzle do nauki liczenia marki Janod. Puzelki są kartonowe, cyferki są drewniane. Dużo tutaj nie muszę mówić, jest to po prostu fajna, edukacyjna zabawka. Także nic już więcej nie mówię, idę układać. Kolejna propozycja zabawki do 100 zł to urocza cukiernia w kształcie jabłuszka marki Chlorofil.
Wewnątrz znajdziecie karuzelę ze słodyczami, którą można uruchomić, naciskając zielony przycisk u góry jabłka. Są tu też schody i wysuwany blat z kasą.
A teraz coś, co wyciszy Twoje dziecko, a więc są to puzzle. Mam tutaj puzzle apli Kids, ale nie są to zwykłe puzzle, są to puzzle z magicznymi okularami. Jak już ułożycie obrazek, to dzięki magicznym okularom możecie podejrzeć rzeczy ukryte pod czerwonymi punkcikami. A dla starszaków zestaw eksperymentów od marki The Purple Cow z magicznymi sztuczkami. W zestawie znajdziecie aż 13 eksperymentów do wykonania. Jest również polska instrukcja obsługi. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że sprawdzą Wam się nasze podpowiedzi na prezent do 100 zł. Ja już kończę, idę się relaksować i słuchać odgłosów kaczuszek.